Zanim w przedświąteczny czwartek powiatowi radni złożyli sobie życzenia, musieli zająć się kolejnym budżetem. Wyjątkowa była i sesja, i miejsce, w którym się odbywała, Gminne Centrum Kultury w Łajskach. Przed rozpoczęciem dyskusji o publicznych pieniądzach zajęto się tymi prywatnymi. Włodarze powiatu podziękowali wyróżniającym się lokalnym przedsiębiorcom, wręczając im w dowód uznania upominki i listy gratulacyjne. Gdy przyszło do omawiania projektu budżetu, wyglądało na to, że wszystko już powiedziano.
Złożenia wniosku w przedmiocie powołania specjalnej komisji. W pierwotnej części tworzenia budżetu, tego projektu, dokonano, jak gdyby doprowadzono do wspólnego stanowiska komisji, poszczególnych komisji ze stanowiskiem zarządu powiatu i w późniejszym etapie nie artykułowała żadna komisja żadnych wniosków do projektu tego budżetu.
Idylliczną atmosferę podtrzymało wystąpienie szefa klubu Platformy Obywatelskiej.
Rzadko się zdarza, żebyśmy jako Rada byli, można powiedzieć, tak zgodni co do projektu uchwały budżetowej, a mówię dlatego jesteśmy zgodni, że po przeanalizowaniu opinii wszystkich komisji okazało się, że nikt z członków żadnej komisji nie był przeciw, co cieszy.
I tu okazało się, że radość nie jest jednak powszechna, a powściągliwości w używaniu mandatu nie należy brać za dobrą monetę.
Wstrzymanie się od głosu na pewno nie jest udzieleniem poparcia dla <clears throat> zaprojektowanego budżetu w ramach pracy komisji.
Wątpliwości opozycji wzbudził też inny komplement pod adresem starosty i jego ekipy. Sądząc po jego treści, kryzys miał im być niestraszny.
Budżet powiatu mimo tego z roku na rok osiąga coraz lepsze wskaźniki.
Ja bym chciał tylko spytać, które wskaźniki idą w górę. Jeżeli pan radny byłby tak uprzejmy i wymienił choć jeden, który miał na myśli oczywiście, bo ja nie kwestionuję, natomiast pytam. Natomiast Klub Radnych PiS nie popiera tego budżetu i będziemy głosowali przeciwko.
Myślę, że wyczerpująco o wskaźnikach mówił już pan starosta, o wszystkich, które rosną na przestrzeni ostatnich lat. Nie wiem, czy pan słuchał uważnie, czy też nie. Myślę, że nie ma sensu powtarzać tego wszystkiego, co mieliśmy przed chwileczką okazję zobaczyć w prezentacji.
Kiedy obu radnym wyczerpała się amunicja, projekt budżetu wziął na celownik Piotr Powała. Kadzić mu oczywiście nie zamierzał.
No nie można głosować przeciw czemuś, co jest stworzone częściowo dobrze, częściowo źle.
Czemu źle? Ano między innymi dlatego.
Brakuje mi w tym budżecie dla 2013 rok walki powiatu o rozbudowę budynku Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. W tamtym roku było zapisane 10 tysięcy złotych i być może zarząd czynił jakieś starania, żeby pozyskać te pieniądze. Przypomnę tylko, że około 250, jeżeli mówię źle, to niech mnie ktoś poprawi, około 250 tysięcy złotych wyłożyliśmy na projekt.
W odpowiedzi starosta wyłożył radnemu, że budowa nowej strażnicy to zadanie państwa.
Obecnie takich środków w ogóle w województwie mazowieckim na inwestycje Państwowej Straży Pożarnej nie ma poza dokończeniem Komendy Wojewódzkiej.
Przez zarząd.
Kiedy przyszło do głosowania nad budżetem, poparło go 19 radnych.
Proszę o podniesienie.
Trzyosobowa opozycja, zgodnie z zapowiedziami, była przeciw.
Chciałem Państwu podziękować za zaufanie. Państwa poparcie dla tego budżetu będzie dla zarządu motywacją do ciężkiej pracy nad właściwą realizacją tego planu. Mam nadzieję, że uda nam się wspólnie go zrealizować w taki sposób, by mieszkańcy powiatu byli zadowoleni.
Jeśli chodzi o sam dokument, przewiduje on dochody na poziomie prawie 78 milionów, wydatki mają zaś wynieść ponad 87 milionów złotych. Blisko 10-milionowy deficyt ma być pokryty z kredytów, nadwyżek z lat ubiegłych i wolnych środków powiatu.
Podstawowe kryteria, jakie przyjęliśmy, jeśli chodzi o inwestycje, to udział środków zewnętrznych powiatu. To znaczy, to jest tak, że my ze swojej perspektywy mamy określone oczekiwania rozwoju powiatu, tak? I konsekwentnie realizujemy już drugą kadencję. Przykładem tego jest realizacja dróg wokół Jeziora Zegrzyńskiego.
Ponieważ na poważne pieniądze z Unii liczyć nie można, zarząd powiatu celuje w środki na schetynówki oraz w rezerwę budżetu państwa na budowle inżynieryjne. Jako że w poprzednich latach obficie z tych źródeł czerpał, ma nadzieję na ciąg dalszy. Swe kolejne finansowe dzieło, mimo utyskiwań opozycji, nazywając ambitnym.
Budżet, pieniądze są takie, jakie widzimy. Każdy widzi, że nie ma tego zbyt dużo, w związku z tym wydaje się, że można je wykorzystać w jakimś tam stopniu, ale niewielkim inaczej. Ja myślę, że radni opozycyjni to też widzą.
Teraz najważniejsze jest to, jak powiatowe gospodarowanie ocenią mieszkańcy, bo tego, że kołdry nie wystarczy dla wszystkich, można być właściwie pewnym.